Sobota, dziewiąta trzydzieści. Ja po porannej kawce maszeruję sobie teraz do Paper Concept odebrać famiran, który czeka na mnie, a o jedenastej dwadzieścia zaczynam kolejne lekcje online, więc muszę zdążyć do tego czasu do domu. Pogoda dzisiaj no wiosenna. Jest cieplutko, nie ma wiatru, więc idzie się przyjemnie. I mam nadzieję, że później mnie czeka spacer z moją przyjaciółką Agnieszką, więc mam nadzieję, że będzie ok. Na razie Was żegnam, bo idę do dużego skrzyżowania, więc trzeba być ostrożnym. Pa, pa! W ukochanym przystanku wiosna budzi się do życia. Zaczynają kwitnąć hortensje. Jest bardzo żółciutko i fajniutko. E, no dobra, idziemy sobie teraz. Przesiadka. Mamy zielone światło. Przechodzimy i idziemy pół przystanku do Paper Concept, bo pani motornicza w tramwaju mi nie otworzyła drzwi i nie zdążyłam na inny tramwaj. Tu mamy sobie coffee. Patrzcie, jaki piękny już żywopłoty. Chciałam wam pokazać tu moje pierwsze kino Helios, które robiłam. Nie wiem, czy to będzie widać. Ja się cieszę, że jest mało ludzi i mnie nikt nie widzi, bo ja nie umiem nakręcać. Odbija się słońce, bo dzisiaj ładnie świeci. Teraz to jest kino Era Nowe Horyzonty. Ale to było moje pierwsze kino Helios, które robiłam. A dzisiaj niebo jest cudowne. Pięknie. Dobra, to co? Zmierzamy sobie właśnie w tamtą stronę i idziemy do Paper Concept. Tak jest, zobaczcie. Ulica Próchnicza. Słońce się odbija. Przepięknie, a tam mamy bibliotekę. A tu już zmierzamy do sklepu, który nas bardzo interesuje. To będzie przystanek, z którego będziemy wracać.
O, mam. No i balkon zamówienie. Okej. Ja odbieram zamówienie, może coś nakręcę. I muszę Wam powiedzieć, że za minutkę mam tramwaj, który chyba już właśnie tam się zbliża do mnie. O, widać? Tak jest, jedzie mój tramwaj do domu. Ja jeszcze wysiądę, może przy Magnolii Wam coś pokażę. No dobra, wsiałam z przystanku. Przyszłam pod Magnolię, aby pokazać Wam, że pod Magnolią, czyli pod takim naszym dużym, dużym, jednym z większych domów handlowych, kwitną magnolie. I idziemy je sobie teraz pooglądać, bo jest ich tutaj naprawdę mnóstwo. Kwitną na biało. A potem wrócimy pod mój dom i pokażę Wam, jak kwitną magnolie u mnie.
Och, śliczne, bialutkie, śnieżno-białe. Uwielbiam je.
Niestety, już widzicie, to już ich końcówka.
Cudowne, chociaż już przekwitają. Och jej, szkoda. Mogłam przyjechać tu trochę szybciej.
Nie będę chodziła z
Jak widać, mają już zżółknięte listki.
piętnące.
Jedne mniej, drugie bardziej. Więc wsiadamy w tramwaj i jedziemy dalej.
Lecimy dalej. Tramwaj i jedziemy moje magnolie zakochać.
Zapraszam.
Okej, teraz moje wiśnie. Ja mówię, że to są wiśnie japońskie, ale tak naprawdę to nie wiem, mam taki szpaler tych wisienek. Kwitną przepięknie. Zaraz zobaczymy. Są bardzo wysoko, bo są docinane, ale po prostu są przepiękne. Jeszcze nie rozkwitły do końca, jak widzicie, są tylko pączki i trochę kwiatuszków, więc poczekam, aż dokwitną do końca. Ja wchodzę teraz do mojej apteki i za chwilę widzimy się z powrotem.
Na moim osiedlu jest jeszcze dużo żółtych hortensji. Rosną na każdym kroku. Przepiękne żółte kule. Kocham je. Są cudowne. No ale, ale, ja miałam wam pokazać magnolię. Tak. Przy moim budynku rośnie magnolia różowa. Zobaczcie, ile ma pączków. Myślę, że jak się rozkwitnie, to jeszcze wam nagram, chociaż ostatnio było trochę chłodnych dni, ale teraz czas na rower. I zobaczcie, niedaleko od domu, parę kilometrów, mam Park Tysiąclecia. Tutaj robimy sobie wycieczki z Agnieszką. Uwielbiam tu przyjeżdżać lub przychodzić piechotą. Dzisiaj były nawet tłumy ludzi, wszyscy wyszli na spacery. Więc ja pędzę do Agnieszki, bo czeka tam na mnie <laughs> prezent urodzinowy. Ciekawe, co ona dla mnie wymyśliła. Myślę, że jak zawsze mnie zaskoczy. No tak, nie myliłam się. Dostałam takie ceramiczne cudo. Sama je robiła.
A teraz pociągi w drodze powrotnej i pożegnamy się. A filmik z prezentów, z zakupów i nie tylko zobaczycie na innym filmiku. Miło Was było gościć razem ze mną we Wrocławiu w ten sobotni dzień. Żegnam się z Wami. Pa, pa!